Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Znaczny spadek temperatury negatywnie wpływa na prawie wszystkie jednostki i zespoły samochodu. Zastanówmy się, jak uruchomić samochód na mrozie. Zajmiemy się zarówno środkami zapobiegawczymi, które pomogą uczynić zimową eksploatację bardziej ostrożną dla samochodu, jak i sytuacjami, w których silnik wysokoprężny, gaźnikowy lub wtryskowy uruchamia się z trudem lub nie uruchamia się zimą w mrozie. Osobno należy rozważyć cechy silników wysokoprężnych. Zalecamy również zwrócenie uwagi na rozgrzewanie silnika na biegu jałowym, zwłaszcza jeśli samochód ma automatyczną skrzynię biegów. Proste zalecenia. Zacznijmy od prostych wskazówek, które ułatwią uruchomienie na mrozie nawet w pełni sprawnego silnika. W samochodzie z automatyczną skrzynią biegów należy wcisnąć pedał sprzęgła. Zmniejszy to straty podczas obracania wału głównego. W rezultacie prąd rozruchowy akumulatora będzie wykorzystywany tylko do obracania części cylindra i rozrządu. Niestety dla posiadaczy automatycznej skrzyni biegów ta metoda ułatwienia zimowego rozruchu silnika na mrozie nie jest dostępna. Wszystkie samochody z silnikami wysokoprężnymi są wyposażone w świece żarowe, które podgrzewają powietrze w cylindrach przed uruchomieniem silnika, a także przez pewien czas po uruchomieniu. Przed uruchomieniem samochodu na mrozie należy poczekać, aż spirala na desce rozdzielczej zgaśnie, wyłączyć zapłon, odczekać dwa do trzech sekundy, a następnie ponownie przekręcić kluczyk do pozycji on. Przy silnych mrozach wielokrotne kalcynowanie nieco ułatwi rozruch zimnego silnika wysokoprężnego. Nie warto z tym przesadzać, ponieważ istnieje ryzyko spalenia świec zapłonowych. Mity i błędne przekonania na temat uruchamiania zimnego silnika. Może się to wydawać dziwne, ale nie ma innych naprawdę skutecznych zaleceń, które należy spełnić przed uruchomieniem samochodu zimą na mrozie. Żadnej wirtuozerskiej gry pedałem gazu w momencie obracania silnika przez rozrusznik nie wymagają nowoczesne samochody z wtryskiwaczami. W oparciu o czujnik temperatury, jednostka sterująca silnika rozumie, że należy wzbogacić mieszankę w celu lepszego rozruchu zimnego silnika. Niektóre samochody są wyposażone w dodatkowe urządzenia ułatwiające rozruch w niskich temperaturach. Żywym przykładem jest system zimnego rozruchu Toyoty. Mieszanka jest wzbogacana dzięki pracy specjalnej dyszy i przekaźnika termiczno-czasowego. Nawet rada znana większości kierowców, włączanie reflektorów na kilka sekund przed uruchomieniem samochodu zimą to nic innego jak przekonanie przekazywane przez kierowców z pokolenia na pokolenie. W rzeczywistości Nawet jeśli efekt włączenia odbiorników przed uruchomieniem silnika na mrozie i pozwala na rozpoczęcie procesów chemicznych w akumulatorze, korzyść z tego jest tak znikoma, że ani silnik, ani akumulator nie będą w stanie jej odczuć. Silnik spalinowy nie uruchamia się tylko na mrozie. Rozważmy sytuacje, które mogą wystąpić w przypadku silnika wraz z nadejściem silnych mrozów. Rozrusznik nie załącza się lub słychać tylko kliknięcie po przekręceniu kluczyka. W takim przypadku w dziewięćdziesiąt pięć procent przypadków występuje problem z akumulatorem. Rozładowanie jest znacznie szybsze w mroźną pogodę, a jazda na krótkich dystansach z cały czas włączonymi światłami, wycieraczkami i nagrzewnicą również ma negatywny wpływ. Generator po prostu nie ma czasu na uzupełnienie rezerw energii. Pozostałe pięć procent można przypisać prawdopodobieństwu awarii rozrusznika. Często w najzimniejsze dni krytyczne zużycie elementów rozrusznika, utlenianie lub luźne styki powodują brak możliwości uruchomienia silnika. Rozrusznik kręci, ale samochód nie odpala. Takiemu problemowi poświęciliśmy już obszerny artykuł, więc nie będziemy się powtarzać. Powiemy tylko, że nawet jeśli rozrusznik ze słuchu dość żwawo kręci wałem korbowym silnika, nie oznacza to, że problem tkwi w zasilaniu lub w układzie zapłonowym. Być może na mrozie przy słabej kompresji i świecącym akumulatorze liczba obrotów jest po prostu niewystarczająca do skutecznego uruchomienia silnika. Zanieczyszczenie lub erozja elektrod, zużycie cewek zapłonowych, usterki, przy których praca silnika w normalnych warunkach jest możliwa. Usterki te mogą pokazać swoje najgorsze oblicze dopiero przy silnych mrozach, kiedy do zapłonu mieszanki paliwowo-powietrznej potrzeba znacznie więcej wysiłku. Rozwiązywanie problemów w tym przypadku nie różni się od zwykłej diagnostyki układu zasilania i zapłonu silnika. Charakterystyczne problemy sytuacje inne niż awaryjne, które mogą wystąpić tylko przy mroźnej pogodzie, obejmują zamarzanie kondensatu w rurze wydechowej. Podczas pracy silnika gorące produkty spalania T P V S skraplają się na zimnych elementach układu wydechowego, co prowadzi do gromadzenia się wody, najczęściej po dłuższej pracy na biegu jałowym. Postawienie samochodu na mrozie na zboczu grozi powstaniem korka lodowego, który uniemożliwi wydostanie się spalin, a w konsekwencji uruchomienie silnika. Aby uchronić się przed takimi problemami, należy okresowo wykonywać następującą procedurę: wjechać tyłem na pochyłość, nabrać nieco prędkości, a następnie gwałtownie zwolnić. W ten sposób możliwe będzie odprowadzenie nagromadzonej wody. Jeśli pojawi się korek lodowy, Użyj suszarki do włosów lub palnika gazowego, aby rozgrzać system. Obecność lodu można rozpoznać po stłumionym dźwięku dochodzącym z zamarzniętego obszaru. Drugim problemem typowym dla zimowego rozruchu są zalane świece zapłonowe. Zalanie elektrod benzyną, w wyniku czego świece nie są w stanie wytworzyć silnej iskry, występuje przy długim kręceniu silnikiem za pomocą rozrusznika. W takich przypadkach często pomaga przedmuchiwanie. Wciśnij przepustnicę do podłogi i kręć silnikiem za pomocą rozrusznika przez pięć do dziesięciu sekund. Jeśli ta sztuczka zawiodła, trzeba będzie odkręcić świecę i przebić je palnikiem gazowym lub ogniem z kuchenki. Start za wszelką cenę. Silnik ze sprawnym układem zapłonowym i zasilającym można uruchomić na mrozie nawet przy rozładowanym akumulatorze. Problemy można rozwiązać na kilka sposobów. Zapalić z innego samochodu. Aby to zrobić, potrzebne będą szczypce i kierowca chętny do udostępnienia swojego samochodu jako dawcy. Aby uniknąć uszkodzenia elementów elektrycznych samochodu, zapoznaj się z zasadami zapalania papierosów. Uruchom samochód z wózka. Polega to na włączeniu zapłonu, rozpędzeniu samochodu do dwudziestu pięciu do trzydziestu kilometrów na godzinę, wrzuceniu trzy biegu i zwolnieniu sprzęgła. Będziesz musiał znaleźć linę, a także asystenta kierowcy. O wszystkich aspektach uruchamiania samochodu z pchacza można przeczytać w specjalnym artykule. Używaj aerozolu Quick Start. Uruchamianie silnika wysokoprężnego na mrozie za pomocą eteru jest powszechnie znaną praktyką. Środek ten można kupić na niemal każdej stacji benzynowej lub w sklepie z artykułami motoryzacyjnymi. Aby go użyć, należy zdjąć pokrywę filtra powietrza. Środek należy rozpylić w gnieździe na jeden do dwóch sekundy przed włączeniem rozrusznika lub aplikować go krótkimi porcjami podczas rozruchu. Specyfika silników wysokoprężnych. Powszechnie wiadomo, że silniki wysokoprężne są zawsze trudniejsze do uruchomienia w niskich temperaturach. Wynika to ze specyfiki spalania oleju napędowego, który jest zapalany nie przez zapłon iskrowy, ale przez kontakt z ogrzanym powietrzem. Temperatura powietrza zależy od siły, z jaką jest ono sprężane w cylindrach. Dlatego wymagania dotyczące rozrusznika, prądu rozruchowego, jakości rozpylania paliwa i stanu grupy tłoków cylindrów są znacznie wyższe w przypadku silnika wysokoprężnego niż w przypadku silnika benzynowego. Aby bezproblemowo uruchomić silnik wysokoprężny na mrozie, konieczne jest również prawidłowe działanie systemu ogrzewania rozruchowego. Powodzenie rozruchu zimnego silnika zależy w dużej mierze od jakości oleju napędowego. Nieprzestrzeganie tolerancji temperaturowych podczas mrozów prowadzi do woskowania paliwa. Paliwo staje się zbyt gęste i dlatego nie może być prawidłowo rozpylane. Przygotowanie do sezonu. Aby nie mieć problemów z uruchomieniem silnika samochodu na mrozie, należy poświęcić czas na przygotowania. Przed rozpoczęciem zimy W pełni naładuj akumulator. Można to zrobić nawet bez specjalnej ładowarki. Jeśli akumulator ma więcej niż trzy do czterech lata, najlepiej kupić zapasowy. Zużyte akumulatory mają tendencję do nagłego rozładowywania się podczas mrozów. Przeprowadzić diagnostykę układu zapłonowego i zasilania. Sprawdzić świece żarowe. Instalacja grzałki rozrusznika pomoże uruchomić silnik przy każdym mrozie. W ostateczności nie jest nierozsądne posiadanie kabla i szczypiec rozruchowych. A WordPress komentar Hello World.